Rakiety. Czy kiedy patrzycie się na te fenomeny ludzkiej technologii, nie zastanawiacie się, jak one potrafią czynić takie cuda? W takim razie dzisiaj chciałbym Was zaprosić na mój naukowy wywód o jakże wdzięcznej nazwie Droga do gwiazd, czyli zjawisko odrzutu. Możliwość odlotu rakieta zawdzięcza trzeciej zasadzie dynamiki Newtona. Mówi ona o tym, że gdy ciało A działa na ciało B pewną siłą, to ciało B oddziaływuje na ciało A siłą o tej samej wartości, w tym samym kierunku, lecz w przeciwnych zwrotach. Może być to dla niektórych trochę niezrozumiałe, więc myślę, że takim najprostszym przykładem, na którym można to zobaczyć, to uderzenie pięścią w stół. Kiedy uderzymy w stół, działamy na niego siłą. Można też odczuć ból w pięści, która uderzała. Wynika to z tego, że kiedy pięść działa siłą na stół, to stół działa siłą o takiej samej wartości na pięść. I gdy mamy już to wyjaśnione, to możecie się zastanawiać, co do grzyba ma trzecia zasada dynamiki Newtona do startu rakiety. I teraz możemy przejść do creme de la creme, jakim jest doświadczenie zjawiska odrzutu. Za chwilę przeniosę Was do mojego rakietowego laboratorium, w którym pokażę Wam, jak i Wy możecie skonstruować mini rakietę z butelki plastikowej, którą możecie i Wy wystartować w własnym domu. Więc bez zbędnego przedłużania, witam w moim laboratorium. Przed rozpoczęciem doświadczenia muszę jeszcze napomknąć, że jeśli jesteście niepełnoletni, to potrzebujecie pomocy opiekuna albo rodzica, żeby nadzorowali całe doświadczenie i obserwowali. U mnie za kamerą stoi mama, która wszystkiemu bacznie się przygląda i nadzoruje. Więc możemy zacząć. Potrzebna nam będzie butelka, to będzie nasze ciało, taka mała. I jeszcze ważne, że zakrętka musi być przebita. Potrzebny nam stojak z łapą metalową. Ja łapy metalowej nie mam, mam taką prowizoryczną, ale jak taka prowizoryczna łapa utrzymuje butelkę w takiej pozycji, się nadaje. Następnie potrzebujemy jeszcze ręcznika papierowego, spirytusu, który będzie naszym paliwem, i zapalniczki z długą szyjką. Pierwsze co, to wlewamy do butelki spirytus.
Wlewamy go troszeczkę, nie za dużo. Następnie zakręcamy butelkę. Bierzemy parę listków tego ręcznika papierowego. Zakrywamy ten otwór i mocno trzęsiemy tym spirytusem. Trzęsiemy nim, ponieważ nie zależy nam na samym płynnym spirytusie, ale na oparach tego spirytusu. Trzeba go mocno trząść. Gdy już wystarczająco potrząsiemy, to ręcznik papierowy odsączamy ten alkohol. Musi być bardzo suchutka ta butelka. Nie może zbytnio kapać. Pamiętajcie, żeby przed zaczęciem jeszcze ręce umyć, żeby nie było na nich żadnego alkoholu. Następnie ustawiamy naszą zakrętkę w takiej pozycji, żeby znajdowała się dołem, a żeby między stojakiem a sufitem nie było żadnej rzeczy, żeby lot tej butelki był czysty. Teraz podpalamy dół zakrętki i obserwujemy start naszej rakiety. Więc 3, 2, 1. To, co widzieliście przed chwilą, nazywa się zjawiskiem odrzutu. Polega ono na tym, że po podpaleniu łatwopalnych oparów alkoholu zaczynają one gwałtownie zwiększać swoją objętość. A jako że w butelce jest za mało miejsca, by je pomieścić, są zmuszone uciekać jedynym ujściem, jakie jest w tej butelce, którym jest ten niewielki otworek w zakrętce. Gdy wylatują, generują one siłę, której zwrot jest skierowany ku podłożu. A jak już wiecie z trzeciej zasady dynamiki Newtona, w takim przypadku musi pojawić się też druga siła, która jest skierowana ku górze, która wystrzeliwuje tą butelkę w górę.
I teraz już wiecie, jak rakiety, i te miniaturowe, i prawdziwe, mają możliwość odlotu w gwiazdy. Na koniec chciałem wspomnieć, jak wiele radości dostarczyło mi odkrywanie tego świata fizyki. Naprawdę każdemu polecam przysiąście do jakiegoś źródła i poznawanie, jak działają rzeczy, które Was interesują od tej właśnie strony fizycznej. Pamiętajcie, wiedzy nigdy za wiele, a bez tej naturalnej ciekawości do odkrywania i uczenia się nowych rzeczy nasz gatunek nigdy by nie wyewoluował do takiego stopnia, jak dzisiaj my jesteśmy i dalej siedzielibyśmy w jakichś ciemnych jaskiniach i co najwyżej polowali na zwierzynę. Dziękuję za uwagę.